Cześć, witają was dwa Eskimosy.
Cześć.
Grzesiek nie macha, bo ma drona. No i jesteśmy tutaj, u nas za wy-, wykop za nami. Jak widzicie, śnieg, śnieg, po horyzont śnieg.
Jest dużo, tak. Nie wierzyłem operatorowi, który tu był, czy właścicielowi firmy, który tu był, powiedział, że jest dużo śniegu i nie da się wjechać. Faktycznie auto zostawiliśmy na dole, fakt faktem ktoś stanął na drodze dojazdowej, postawił auto, nie wiem, czy się zepsuło, czy po prostu zaparkował sobie, nie ma tu w ogóle wjazdu. No ale to zaparkowaliśmy za nim.
Ale nie, nie zależało nam aż tak bardzo, żeby szukać właściciela tego samochodu.
No bo też byśmy tu nie wjechali, bo jest tak na razie za ślisko, za dużo śniegu jest i jeszcze nawet dużo śniegu, dziesięć centymetrów, a może troszkę więcej. No ale jest ślisko, tak? Nikt tutaj widać nie jeździł ze dwa dni co najmniej, tak widać po śladach, więc jest ślisko i nie da się to wjechać.
Ślisko, zimno i raczej plany wykopowe się trochę przesuną.
Tak, raczej na bliżej nieokreśloną datę, bo ja tak mówię, no nie wierzyłem, trochę mi się wydawało, że koparka gąsienicowa tu wjedzie, ale raczej nie wiedzie. A tym bardziej nie chce mi się z całej działki odśnieżać, znaczy odśnieżać, ciągle zabierać śniegu, no bo tego naprawdę jest sporo. Myślałem, że to mówię, gdzieś tak słonko tutaj od czasu do czasu wychodzi i on topnieje i tylko, tylko raczej takie są plamki jak we Wrocławiu, ale niestety nie. Jest tutaj dużo śniegu i no nie można śniegu mieszać z gruntem, nie można kopać, bo... Znaczy no nie kopać można, tak? No nikt mi tego nie zabroni.
Zresztą wrzuciliśmy wam e, ujęcie z drona, to zobaczyliście, jaki tu jest e, w opór śniegu. No.
Tak jest, może gdzieś obrócimy się kamerą, pokażemy wam z drugiej strony, jak to wygląda.
Teraz ja z-, z-, zrobię za operatora, żeby Grześkowi było wygodniej mówić.
O!
O, bo to głównie Grzesiek mówi, to ja zostanę operatorem.
O, w końcu. Więc co wam pokażemy? Tam jest dużo śniegu, tam jest dużo śniegu, tam jest dużo śniegu.
No, śniegu jest opór.
Tam gdzieś na skórkach mają wielką górkę.
O.
Nie wiem, czy tak widzicie, Dominika tak popatrz w tamtą stronę. Tam jest górka, dzieci zjeżdżają, taką długą górkę mają, że po prostu aż... Ach, aż sam bym wziął sanki, poszedł sobie pozjeżdżać.
No więc tutaj jest jak, no.
Albo jak tato, tato świnka, tak na brzuchu, chociaż jak nie mam sanek.
Tak.
Rodzice małych dzieci wiedzą, o co chodzi. <laughs> No i, i tak to wygląda, no co będziemy wam, was oszukiwać i przeciągać w nieskończoność.
Więc
Sami przyjechaliśmy, przekonaliśmy się i wiemy, że to szybko nie będzie. To może być druga połowa lutego, może końcówka stycznia. No widziałam prognozy długoterminowe, chociaż w klimacie umiarkowanym to można je traktować mało poważnie. E, więc no może od drugiej, znaczy tej drugiej połowy, ale tak końcówką drugiej połowy stycznia, około dwudziestego szóstego, siódmego widziałam ocieplenia takie około już pięciu, więc powinno to wszystko, co nas otacza, e, pięknie e, stopić, <laughs> ale no
wygląda to ładnie, tak? Jak na przyszłość, jak chcemy, żeby dzieci nasze widziały śnieg, no to, to jest idealnie.
wygląda malowniczo, ale do wykopu jest niemalowniczo. No i, i, i tyle, no taki macie krótki od nas vlog, no. Co więcej możemy wam powiedzieć. No.
Zapraszamy tu, gdzie jesteśmy, chociaż nie wiecie gdzie. Co niektórzy.
Zapraszamy w góry Sowie generalnie, no. Pięk-, pięknie tu.
O, tam też jest, zjeżdżają na sanki. Wszędzie zjeżdżają na sankach. Nie trzeba na stoki jeździć, nie stoki wszędzie.
No. Nie trzeba jeździć na stoki i...
Tam byłoby fajnie zjeżdżać. Stamtąd, gdzie patrz, tam masz taką przecinkę przez las.
Mhm.
Tam też jakiś strumyk płynął, jak dobrze kojarzę. Dobra, to tak jeszcze mówię, szybko pokażemy gdzieś wam w kamerze, może przejdziemy się kawałek tam dalej w stronę lasku, nie wiem czy Dominika się, bo mamy buty nie, nieodpowiednie na śnieg,
My się nie, nie odzialiśmy za bardzo, nie spodziewaliśmy się aż tak dużej ilości śniegu, yy, więc nie mamy buty totalnie nie... O, ja właśnie się ślizgam. Mamy totalnie buty niezimowe.
ale śnieg kulkowy.
O, oberwałam.
Ach, masz.
No, obr-, ob-, oberwałam. I tak, yy, więc jeżeli coś się będzie działo, coś będziemy wiedzieć, na pewno... Oj, macham, bo tak się nie, nie mogę utrzymać w tym śniegu. A jeżeli coś będziemy wiedzieć, to na pewno się do was odezwiemy.
Czeka, wyczekujcie nas, jak, jak wiosny. Dobra, pa pa.